Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierz Karolczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od 6 stycznia metropolia razem z Stowarzyszeniem Alarm Smogowy zaczęła mierzyć smog, który pochodzi z transportu drogowego. To coś, co chyba oczekiwane jest przez wielu, żeby tak jasno sobie powiedzieć, jaka jest sytuacja smogowa w naszym regionie, no bo wiemy o tym, jak wygląda smog z niskiej emisji, ale jak wygląda ten transportowy, to jeszcze tak naprawdę poważnie go nigdy chyba nie mierzyliśmy w naszym województwie.
No, myślę, że takiej akcji nie przeprowadzono nigdzie w kraju. Rząd, podejmując decyzje i przyjmując pewne przepisy prawa, zwłaszcza ostatnia decyzja ustawowa o utworzeniu strefy czystego transportu w Katowicach, wydaje się, jest podjęta na podstawie jednego czujnika zlokalizowanego przy autostradzie. I w tym zakresie no, można mieć takie poczucie, że chyba nie jest to dobra baza do tego, by takie decyzje podejmować. Zgadzam się i to też moim zdaniem bardzo ważne jest zdrowie, bezpieczeństwo naszych mieszkańców, ale takie decyzje powinny być podejmowane na znacznie większej próbie danych i większej ilości tych danych. Stąd pomysł, by nie tylko Katowice, ale łącznie 14 miast w 700 miejscach spróbować przebadać. Może nie tak bardzo dokładnymi czujnikami jak te stacje w Josiu, bo to są już drogie czujniki i ta dokładność pomiarowa jest wysoka, ale na pewno z jakimś taką informacją w miarę miarodajną myślę, że to badanie nam takie dane pokaże i wtedy będziemy dużo więcej wiedzieli o tym, co u nas się dzieje na naszych drogach, co się dzieje w centrach miast, w miejscach komunikacyjnych. I na tej podstawie, wydaje się, będzie dużo łatwiej podejmować decyzje, ale nie tylko, będzie też łatwiej przekonać naszych mieszkańców, że taki problem albo istnieje, albo go nie ma, a jeśli istnieje, to jak duży.
Czy z jakimś tezą do tych badań podchodzicie, czy to, że strefa czystego transportu w Katowicach powinna powstać, to się jakoś wpisuje w działania, które w Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii w zasadzie od lat podejmujecie, no bo i wzmacniacie transport, i też takie ruchy na temat tego, żeby jednak ruch samochodowy w centrum Katowic ograniczać. Też metropolia jakoś na to wpływała albo była takim duchowym patronem tych działań.
No, dla nas takim głównym, można powiedzieć, celem jest zadbanie o to, by nasze miasta cieszyły się wysoką jakością życia. I raczej to są miejsca zielone z parkami, z roślinnością niż parkingi samochodowe i pod tym kątem patrząc, kiedy nasze miasta, no, praktycznie każdy jego dowolny centymetr jest zajęty przez miejsce do parkowania, no to nie kojarzy się z wysoką jakością życia. Stąd też między innymi z innymi miastami pracujemy nad tym, by prowadzić spójną politykę parkingową w tych miastach. Obserwujemy to, co się wydarzyło w zeszłym roku w Katowicach, jeśli chodzi o powiększenie strefy parkowania. Te dane już też są dla nas jakąś bazą wiedzy. Pracujemy z miastami nad różnymi takimi trochę prototypami, testujemy różne rozwiązania w przestrzeni miejskiej, które mogą uspokajać ruch, które mogą powodować, że komunikacyjnie w danym miejscu będzie się lepiej korzystać z transportu publicznego, z miejskiego i to są takie, no, myślę, że systemowe przez nas podejście do tego. Nie mówiąc już o tym, że bardzo dużo inwestujemy w ekologiczny transport, elektryczne autobusy, zakup autobusów wodorowych, które już w ogóle są praktycznie bezemisyjne. To są te rzeczy, które są na bieżąco podejmowane. Natomiast no, przy okazji tego badania tak, no, to bardzo szkodliwe substancje, tak zwane NOx-y są w tym badaniu przede wszystkim badane, mocno wpływające na nasze zdrowie i w tym myślę chyba jest taki pomysł właśnie, by tą wiedzę mieć jak większą, w których miejscach mamy problem i czy podejmować należy jakieś działania, czy być może po prostu odetchnąć z ulgą, że jest całkiem dobrze.
Mhm. No właśnie, metropolia też pochwaliła się na tym, że pozyskała pieniądze na zakup autobusów elektrycznych, ale także rozbudowę kolejnych odcinków velostrad. Czy ten plan na rozwój velostrad, no wiemy, że jeden odcinek jest szczególnie problematyczny, ten między Katowicami a Sosnowcem. To będzie rozwój, na który te miasta, które łączone są tymi trasami, chętnie uczestniczą w projektowaniu tych tras i tym, żeby one powstały, czy to jest projekt, na który samorządowców trzeba przekonywać?
No, są gminy, które bardzo entuzjastycznie podchodzą do tego pomysłu, natomiast duży problem mamy z przebiegami tras, które Często dotykają terenów, które są już w rękach prywatnych. Wydaje się, że kiedy po przemianach w Polsce, zwłaszcza gospodarczych, sporo takich terenów, które byłyby idealnymi miejscami dzisiaj do tras rowerowych, czyli tak zwane były szlaki kolei piaskowej, nie zostały zabezpieczone przez gminy. Nie było takiego pomysłu, by to wykorzystać i trochę dzisiaj się to mści, ponieważ no, jest problem, by te tereny pozyskać. Gęsta zabudowa też również nam nie pomaga. My jednak jesteśmy tutaj trochę, można powiedzieć, tą pracę taką u podstaw syzyfową wykonujemy i cały czas pracujemy nad tym, by takie drogi, welostrady rowerowe powstawały. Uważamy, że to może być znakomita alternatywa dla samochodów, zwłaszcza jeżeli ktoś korzystający z samochodu policzy sobie czas od wyjścia z domu i zaparkowania, nie tylko samego dojazdu, to może się okazać, że ten rower, zwłaszcza z napędem elektrycznym, na takiej autostradzie bezkolizyjnej może być konkurencyjny, jeśli nie lepszy. Stąd wydaje się, że to też jest takie działanie, które trochę się wpisuje w taką, wydaje się, świadomość ekologiczną, ale może być naprawdę całkiem dobrą alternatywą, pomijając kwestie te środowiskowe, ale choćby sam fakt czasu dotarcia do miejsca, które chcielibyśmy odwiedzić, a we wszystkich badaniach to okazuje się, że ten czas jest dla nas najważniejszy, on jest najbardziej cenny i czasami nawet ta cena biletu autobusowego, jak często patrzymy i badamy, pytamy się o to, jak wpływa na wybór środka transportu, to ta cena czasami jest na trzecim, czwartym miejscu. Najważniejszy jest ten czas i komfort.
Mhm. Czy zbadaliście jakoś, albo macie statystyki na temat tego, jak zmienił się sposób używania transportu po zamknięciu wiaduktów w Katowicach? Czy to jeszcze za wcześnie na jakieś wyciąganie wniosków z tych zdarzeń?
No, wszyscy spodziewali się Armagedonu, a okazało się, że nie jest tak źle. Oczywiście są dwa, może trzy takie wąskie gardła przy przekraczaniu torów kolejowych, ale nie jest, wydaje się, tak źle, jakby mogło być. No, trochę też dołożyła kwestia bocheńskiego przebudowy koło nowo budowanego stadionu, również to spowodowała pewne wąskie gardło. Tak więc widać, że po pierwsze transport może być alternatywą i w sytuacji, jak już ten węzeł katowicki zostanie w pełni przebudowany i ta oferta kolejowa, o której trochę marzymy, będzie mogła być realizowana, kiedy zwłaszcza z Tarnowskich Gór, z węzła kolejowego w Tarnowskich Górach, poprzez Bytom, Chorzów będzie uruchomiona pełna przepustowość pociągów. Jeżeli zostanie dobudowane dodatkowe dwa tory w kierunku na Zagłębie, mam nadzieję, że nie tylko do Będzina, ale i dalej do Dąbrowy Górniczej, Ząbkowice i jeszcze w kierunku na Zawiercie. W tej chwili mamy jeszcze również porozumienie podpisane z PKP PLK na projektowanie rozwiązań dodatkowych torów z Katowic do Gliwic. Tak więc w tym momencie ten taki główny krzyż komunikacyjny Tychy, Tarnowskie Góry, Gliwice, Dąbrowa Górnicza, Ząbkowice, gdyby na tych szlakach poprawić tą przepustowość, uruchomić w pełni dodatkowe połączenia, to wydaje mi się, że w dużej mierze ten problem komunikacyjny w aglomeracji zostanie rozwiązany, a nasi mieszkańcy zyskają naprawdę dobrą, wygodną, komfortową ofertę.
Mhm. W zasadzie od początku istnienia metropolii powtarza się takie zdanie, że katalog zadań Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii jest zbyt mały. 11 stycznia został niespodziewanie poszerzony o działania prowadzące na prowadzenie działań na rzecz ochrony klimatu oraz adaptacji do zmian klimatu. Taki sam zadania otrzymały miasta powyżej 20 tysięcy mieszkańców. Miasta muszą w kolejnych latach przygotować plan adaptacji do zmian klimatu. Jak metropolia się w tym nowych zapisach odnajdzie?
No na pewno nie tak, że niespodziewanie, ponieważ zabiegaliśmy mocno o to, by być ujętym w tej nowelizacji przepisów ustawy o ochronie środowiska. Do tej pory nasze działania, mimo że mamy taką dużą świadomość konieczności podejmowania działań ekologicznych związanych z adaptacją do zmian klimatu, no, dokonywana była poprzez transfery pieniędzy z naszego budżetu bezpośrednio do gmin, ponieważ one miały te kompetencje, by podejmować pewne działania związane z efektywnością energetyczną, z termomodernizacją, z różnego rodzaju inwestycjami. W tym zakresie dostajemy do ręki bezpośrednio takie narzędzie. Natomiast takim pierwszym krokiem będzie przygotowanie takiego planu do adaptacji, do zmian adaptacji klimatu na poziomie już metropolitalnym, gdzie my bezpośrednio będziemy mogli takie opracowanie zamówić i przygotować. I mam nadzieję, że na tym poziomie metropolitalnym będziemy w stanie zaplanować te działania, które będą efektywniejsze niż gdyby każda gmina robiła osobno.
No to właśnie dopytam o to, czy bo w rozmowie na początku tego roku z Pawłem Jaworskim, dyrektorem w Ministerstwie Klimatu, który tą nowelizację przygotowywał, rozmawialiśmy między innymi o tym, czy metropolia mogłaby być takim ciałem, który pomoże miastom, szczególnie tym mniejszym, przygotować te plany, czy to podzieli się danymi, no bo właściwie te dane na terenie metropolii dla tych miast są pewnie niemalże dla wszystkich miast podobne, które będą potrzebne do tego, żeby te plany przygotować. Czy metropolia będzie takim ciałem, który będzie te plany pomagać przygotowywać?
No, do tej pory zadaniami gmin tych większych było przygotowanie takich planów adaptacji do zmian klimatu. W tej chwili na terenie całej metropolii będzie szansa, że taki plan powstanie i w związku z tym również te małe gminy już nie będą musiały tego zrobić samodzielnie, ale będą beneficjentem trochę tego naszego działania metropolitalnego i taki jest na to pomysł.
Mhm. Ten rok, jako że spotykamy się w styczniu, to ten rok dla metropolii będzie jakoś wyjątkowy?
No, po 7 latach szykuje się nowelizacja już bezpośrednio samej ustawy o działaniu Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Możemy dostać kompetencje choćby do wybudowania tej nieszczęsnej instalacji termicznego przetwarzania odpadów komunalnych. To taki temat z brodą, wydaje się, że chyba z 15 lat o tym się mówi i nie udało się nam też, kiedy próbowaliśmy, wojewoda, nadzór prawny wojewody uznał, że już to jest wychodzenie poza nasze kompetencje ustawowe i sąd administracyjny podzielił to zdanie. Ale nie tylko, również jest przygotowany pewien zapis, który myślę, że bardzo mocno pomoże, jeśli chodzi o przejmowanie zadań bezpośrednio z gmin na poziom metropolitalny. Do tej pory jedyna formuła, która do tego uprawniała, to było takie samo działanie jak wcześniej w przypadku związków komunalnych. Już gminy mogły nam oczywiście przekazać zadanie, ale my musieliśmy ich obciążyć pełnymi kosztami tego zadania, niezależnie od tego, czy chcielibyśmy zadanie lepiej wykonać, czytaj trochę drożej, bo to najczęściej z tym jest związane, czy wyrównać poziomy pewne tej usługi na poziomie metropolitalnym, czyli na zasadzie jedno miasto robi to całkiem dobrze, chcielibyśmy, żeby to sąsiednie miasto robiło to trochę lepiej, czyli, no, tak mówię, trochę drożej. Nie było takiej możliwości, by metropolia mogła wesprzeć tego typu zadania. W tej chwili jest szansa, że możemy zadania przejmować. Jeśli uznamy, że jest to w interesie publicznym, to po prostu dofinansować pewne działania i wtedy ten poziom tej usługi na terenie metropolii uspólnić, czyli w tych miejscach, do której pory nie było tego zadania realizowanego lub było słabo realizowane ze względu choćby na brak środków finansowych, no są miasta bardziej zamożne, mniej zamożne, ten poziom usługi wyrównać i poprawić jego jakość, czyli z korzyścią dla mieszkańców oczywiście.
Mhm. A ten pomysł wielkiego powiatu Katowice jeszcze gdzieś w metropolii kiełkuje, czy wiem, że projekt powstał albo powstaje, też nie do końca wszyscy chcą <laughs> się do niego przyznać.
Czy to jest pomysł, który nadal powinien żyć w głowie no, w tym momencie parlamentarzystów bardziej?
No, ja w zeszłym roku, no, ja się przyznaję do tego pomysłu, ja jestem jego autorem i ja poprosiłem pana profesora Pietrzykowskiego, doktora Marchaja, żeby przelali na papier, jakby to mogło wyglądać. No, biorąc pod uwagę siedmioletnie doświadczenia Związku Metropolitalnego, myślę, że im szybciej zbudujemy większy poziom integracji, w tym przypadku, nie ukrywam wprost, jedno miasto, tym jest lepiej dla nas wszystkich. Jednak dzisiejszy świat opiera się o konkurencję i żeby w tej konkurencji brać udział, no, trzeba mieć pewien potencjał. Każde miasto z osobna jest świetnym miejscem lokalnie, ale w tej skali konkurencyjności w Polsce i w Europie, no niestety za bardzo nas nie widać. Trochę Katowice jeszcze gdzieś tam, trochę Gliwice gdzieś czasami coś pokażą, ale dużo łatwiej nam by było, gdyby ta integracja była trochę na wyższym poziomie. I sporo włodarzy gmin zgadza się z tym podejściem. Rozmawiamy o tym, w jaki sposób to zrobić, czy ewolucyjnie, czy rewolucyjnie. No, ewolucyjnie te pomysły czasami łatwiej jest zrealizować. Niestety wadą takiego podejścia jest dłuższy horyzont czasowy, w którym można byłoby to zrobić. Rewolucja niestety z kolei jego wadą jest to, że bardzo łatwo popełnić błędy i całkowicie temat po prostu, kolokwialnie mówiąc, jemu zaszkodzić.
W tym roku coś się ruszy w tym temacie?
Ale taka zgoda jest, żeby dalej nad tym pracować i rozmawiać. Dla mnie najważniejsze jest to, że nie ma takiego głośnego weto, że to jest zły pomysł. Raczej jest pomysł, że może nie teraz, może jeszcze mamy czas, może trochę inaczej. To akurat myślę, że to są takie sygnały, że temat nie jest zupełnie stracony i w tym zakresie być może coś się wydarzy, ale sam pomysł w ogóle Związku Metropolitalnego, czyli to, co 7 lat temu powstało, przez blisko dekadę było wypracowywane w poprzednim Górnośląskim Związku Metropolitalnym, to był Związek Gmin Komunalny. Tak więc do pomysłu jednego miasta myślę, że też droga jeszcze nam trochę czasu zabierze. Natomiast dobre też jest to, że my już rozmawiamy o rozwiązaniu, które w Polsce funkcjonuje, bo to Warszawa działa na podstawie ustawy o ustroju stołecznym miasta Warszawy. Tam 11 gmin zostało dzielnicami. W naszym przypadku cały czas powtarzam, że ta tożsamość lokalna poszczególnych miast jest dla nas tak ważna, że my nie chcemy tych miast zmieniać ich tożsamości na tożsamość dzielnicową. Chcemy dalej, żeby ona była tożsamością miejską, czy Chorzowa, czy Bytomia, czy Piekar.
żeby mieszkańcy tych miast dalej mogli być dumni ze swojego miasta i ze swojej historii, ale pewne kompetencyjne poukładanie i zbudowanie gminy metropolitalnej, która no, byłaby taką trochę czapką dla tych wszystkich działań na wyższym poziomie, takie działanie, wydaje się, mogłoby no, przynieść efekt.
Kazimierz Karolczak był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.